Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Witajcie w filmie, w którym zamieniamy się w komentatorki, ale faktycznie na kanale pojawiło się kilka takich filmów i też bardzo ciepło je przyjmowaliście i w sumie były fajną zachętą do komentowania również przez Was, więc bardzo się cieszymy i stwierdziłyśmy, że dzisiaj, jak widzicie po tytule, po prostu przyjrzymy się nowościom z sieciówek i weźmie, weźmiemy pod lupę Zarę i Reserved. Obie, jeżeli mamy właśnie robić zakupy w sieciówkach, to to są nasze jakby ulubione, więc no sprawdźmy, co jakby widnieje i co według nich teraz powinno być najmodniejsze i co powinniśmy nosić, czyli kategoria nowości.
Mhm.
No to zaczynamy od Zary. Będzie tutaj, że tak powiem, będą nasze telefony dzisiaj widoczne, ale też postaramy się oczywiście Wam tutaj wklejać to, o czym opowiadamy. Jeżeli chodzi o nowości w Zarze, to na pierwszy rzut jakby jest piękne zdjęcie.
No przepiękne jest takie.
Jest przepiękne to zdjęcie.
Jak na Zarę, gdzie te pozy są naprawdę porypane. Ja nigdy nie rozumiem dlaczego.
Ale czy Ty byś powiedziała, że to zdjęcie jest zdjęciem ym, ubrań z sieciówki, które po prostu chcesz kupić?
Nie, nie, raczej takie po prostu artystyczne.
Modowe, nie?
Mhm.
Artystyczne, ale modowe w takim...
Tak, a tu chodzi o spódnicę, tak?
Dokładnie. I tutaj ogólnie widzimy, jakby screenując cały ten folder, przynajmniej jego fragment, że jest ogromna inspiracja e, Małą Syrenką, czyli filmem, który teraz dokładnie dopiero gdzieś tam się pojawił.
Mhm. Na topie.
Mm, ale dokładnie, tak jak Ty mówisz, tutaj chodzi o błysk, o satynę, o widać cekiny, mm, przezroczystości, no takie właśnie jakby inspiracja syren, syrenim ogonem.
Przezroczystości. Tak, tak, no takie odblaskowe rzeczy, które są...
Ehm.
Ym... Ja bym powiedziała tak, one trochę zakrawają o dwa tysiące, bo wtedy też dużo piosenkarek na scenie nosiło takie ubrania, ale z drugiej strony latem faktycznie takie tkaniny pięknie odbijają światło i na przykład gdyby założyć taką spódnicę i ten, to, ten, tę górę od kostiumu na plażę w Saint-Tropez, gdzie w ogóle woda błyszczy jak diamenty, no to wydaje mi się, że to wyglądałoby kosmicznie dobrze i ty w takich spódnicach na przykład wyglądasz super i lubisz.
Mhm. Bo jeżeli chodzi o spódnicę, to dokładnie, słuchajcie, ym, to można powiedzieć, że jest coś, co już na kanale Wam pokazywałyśmy, bo tak naprawdę jest to ym, podobna rzecz do tej, którą ja mam z Marmua. W ich najnowszej kolekcji pojawiły się właśnie dłuższe midi spódnice satynowe, chociaż no, tamten materiał jest zdecydowanie, wydaje mi się, tak, tam była chyba wiskoza stuprocentowa i tam mocniejsze kolory, bo dziewczyny w swojej kolekcji postawiły na tą mocną zieleń, na błękit, taki niebieski.
Mhm. Wiskoza chyba. Niebieski. Ale chyba jest też beż.
Być może, widzisz, nawet nie zwróciłam uwagi. Faktycznie, jeżeli chodzi o tę spódnicę z Zary, ona wygląda pięknie. Widać, że jest też dobrze skrojona, ma delikatne rozcięcie, które spowoduje, że będzie wyglądało się e, no korzystnie, bo przy tak długich spódnicach rozcięcia są jak najbardziej wskazane.
Mhm.
Ma też delikatnie, widać, że takie jakby marszczenie, które prawdopodobnie ma też ukryć jakieś mankamenty w okolicy brzucha, więc to też jest moim zdaniem e, na plus. Jeżeli... O!
To mnie zaskoczyło.
Mnie też.
Byłam pewna, że to będzie poliester.
Ja też.
sto procent byłam pewna.
Słuchajcie, ta spódnica kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych i jest w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach z wiskozy, wiskozy, a trzy procent to elastan, więc ym, no,
Wiskoza. Ej, to ona może być bardzo wygodna, bo elastan z wiskozą to musi dawać w ogóle mega komfort, a wygląda na taką, jakby miała się przyklejać do ciała, gdzie się spocisz. A nie wygl-, a, a jakby, a nie jest chyba taka, no bo wiskoza tak się oddycha z tobą, nie?
dokładnie, dokładnie. Więc wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem na plus.
Super. Nice.
Co tutaj jeszcze to w Twoją y, uwagę przykuwa, to, że tak powiem, rób stop.
A to metalizowana sukienka z siateczki. I to, czekaj, ja chcę zobaczyć, a, no przepiękna jest, tylko ona jest prze-, przezroczysta na pewno.
Mhm. <gasps> Uuu.
Tak, czyli to jest, no właśnie te przezroczystości, takie siatko, e, nawet siatki, widziałam, że dziewczyny nawet same ze sznurka robią takie ala sieci rybackie, które nakłada się na, na ciało.
Podejrz- tak.
Widziałam też w Stradivariusie, że są takie topy, tylko one są bardziej z jakimiś takimi błyszczącymi perełkami. Mi się to bardzo podoba, ale właśnie jako dodatek na przykład na jakieś body, na zwykły top, na kostium kąpielowy, to wygląda bajecznie i taka sukienka, no powiem wam tak, no na miasto w tym nie bym nie wyszła, tak po prostu. Chyba bym za bardzo czuła wzrok ludzi na sobie, ale no właśnie, na wakacjach, na plaży, na imprezę.
No tak. To się rządzi innymi i swoimi prawami, zdecydowanie.
Tak, ale gdyby pod spód założyć na przykład taką beżową, obcisłą tubę, sukienkę i na to to, to to może wyglądać bajecznie naprawdę.
Mhm. Też mogłoby wyglądać super.
No i ona kostium kąpielowy też. I ona kosztuje ile?
Kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych. No tak jak na sukienkę to nie jest dużo.
Mhm. No i tu słuchajcie, też mamy wiskozę, włókno metaliczne, no to właśnie to jest to, co powoduje ten błysk, no i elastan. Kurczę, całkiem <laughs> niezły ten skład. Jestem, jestem tak zaskoczona, powiem Wam, że podeszłam do tej Zary trochę, mm, tak wiesz o co chodzi, tak mm, niekoniecznie, że coś znajdziemy fajnego.
Faktycznie tak. Bo te zdjęcia były takie właśnie, nazwijmy to nieludzkie, wiecie o co mi chodzi?
Sztucznie, no, wyglądało.
Że one są tak bardzo bajkowe właśnie, że nie potrafiłam wyobrazić sobie, sprowadzając je na ziemię, na zwykły krajobraz nasz, że tak powiem, polski, czy no właśnie na wakacyjny prędzej, ale e, niemniej, schodząc nieco niżej, już zaczynamy właśnie mieć krajobraz ewidentnie piękne, piękne rzeczy, czyli coś, co też, o czym mówiłyśmy, że to będzie modne w filmie, który w ogóle właśnie, w którym mówiłyśmy o tym, co nadchodzi.
Mhm. Tak. Uuu, jaki piękny! To
E, dokładnie, bo tam uczestniczyliście bardzo, że tak powiem, licznie w ankietach na naszym Instagramie, oczywiście na Instagrama zapraszamy.
miałyście też wpływ na niego, więc...
No i tutaj już na przykład widzę, że ta drapowana sukienka mini z domieszką lnu, to jest coś, o czym Ty wspominałaś, że faktycznie teraz ten len też, on zawsze gdzieś tam się pojawiał, ale teraz ma swój ewidentnie po prostu swój czas.
Tak.
Mam wrażenie, że teraz się właśnie te sieciówki prześcigają, kto będzie miał fajniejsze rzeczy z lnu, z domieszką lnu, że ten len jest, stał się takim szlachetnym rodzajem materiału.
Mhm. Bo ludzie też się nauczyli, że len jest super na lato i ludzie szukają lnu.
To prawda.
A właśnie ta domieszka też często powoduje, że kupisz, bo taniej.
Tak, ale tu, co jeżeli chodzi o tą drapowaną mini, ona jest dość odważna.
Nie?
Wiadomo, że mm, też na co dzień nie wiem, czy bym się z nią na nią zdecydowała, ale to, co mi się podoba, że ona jest właśnie drapowana, że ma tą domieszkę lnu, że można y, dzięki tym wszystkim marszczeniom też poukrywać i ona może jeszcze ładniej zbudować Wam sylwetkę, więc jeżeli jesteście odważniejsze, albo właśnie no wakacyjnie tym bardziej, to ona może być, no, no, dokładnie, w sumie tak.
Ale też na jakieś wesele. Też na jakieś takie, ona jest taka koktajlowa, mała czarna i to jest też coś, co teraz bardzo mocno jest widoczne, moim zdaniem, to te wszystkie topy bez ręka, bez ramionczek, czyli po prostu zwykły, no, no zwykły top, który jest taką bandamką bardzo zasłaniającą biust, czyli ramiona są odsłonięte. Dla mnie niestety to jest krój, no nie do, prze, nie, nie, nie do przeskoczenia, bo ja muszę mieć biustonosz, ale jeżeli nie musicie, to to wygląda mega kobieco i w ogóle całe ramiona odsłonięte.
To prawda, shorty na przykład z wysokim bardzo stanem, yy, bardzo piękna.
Beautiful.
I tutaj słuchajcie, no po raz kolejny bardzo miłe zaskoczenie. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ale mamy pięćdziesiąt procent wiskoza, pięćdziesiąt procent len, a podszewka, podszewka, tak, podszewka, to jest sto procent, ym, sto procent wiskoza, więc naprawdę dokładnie.
Len. No to naprawdę oddychasz w tym, czyli i to ten top. Proszę kliknąć ten top.
Ten top, opowiadaj.
Szydu- Mówiłyśmy o szydełkowych rzeczach, czyli i torby. <laughs> Ja w ogóle takiego fuck up jeden miałam z szydełkową torbą. Mówiłam ci o niej?
Nie.
Zamówiłam z H and M-u torbę szydełkową. Już miałam w tamtym roku ją zamówić, ale w tym roku była jakby nowa wersja <laughs> i przyszła w ogóle, stówę kosztowała. Mówię, dobra, biorę. Słuchajcie, okazało się, że ona była taka. To była taka torebunia, a na zdjęciu wyglądała jak torba na ramię, taka wielka hipisowska, taka mi się marzyła. Dupa, odesłałam oczywiście, nie będę przecież nosić jak kretynka taki, no co tam, Boże, telefon nawet mi się by nie zmieścił. Naprawdę, ona była malutka.
No.
Gdzieś mam w ogóle jakieś zdjęcie, to może Ci pokażę. Więc szydełkowość jest super, bardzo mi się to podoba i Tobie też wiem, że gadałyśmy o tym, że to naprawdę jest taka coś takiego, co dodaje i czegoś letniego stylizacji, bo wiadomo, że to już jest letnie, bo raczej nie nosimy takich rzeczy zimą, ale też z drugiej strony mm, można się fajnie pobawić kolorami.
Tak.
I widzę, że większość szydełkowych rzeczy fajnie tak y, kolorystycznie.
Tak.
Tutaj na przykład ten top, który jest mm, u góry szydełkowy, a na dole chyba to jest, wygląda jak len.
Właśnie zaraz sprawdzimy skład, ale jeszcze w ogóle te koraliki, to wszystko do siebie pasuje. Te koraliki też y, takie pomiędzy, naprawdę jest bardzo piękny jakby projekt.
No, Bali totalne. No, amazing. Modal!
Ma tak, sześćdziesiąt cztery procent bawełny, trzydzieści sześć procent modal, a ozdoby są z poliestru i poliamidu, ale no nie zmienia to faktu, że jest naprawdę, no jest, robi stylizację.
Paweł? Damn! Jest przepiękny ten top. Tak, no znowu nie na moją sylwetkę niestety, ale myślę, że jeżeli faktycznie macie nieco mniejszy biust, to ja jestem przekonana, że taki top, on robi ci, tobie <laughs> całą stylizację.
Piękna.
Naprawdę.
To jest też taka, taki motyw, który jest, łączy wiele, że tak powiem, modnych cech.
Mm. Wow, piękna.
Między innymi jakby ten dekolt, mam wrażenie, że też teraz tak, taki, jakby to nazwać?
Pofalowania?
Pofalowania, dokładnie, to po prostu najprościej. Pofalowania są bardzo modne, ale to też wygląda bardzo kobieco. Dodatkowo jakby dodaje tego czegoś sukience, bo gdyby była taka prosta, no Mam wrażenie, że to jest naprawdę ogromny atut. Tutaj mamy połączenie też właśnie tych y, takich bardziej haftowanych rzeczy. Mm, bluzka jest delikatnie w kimonowym wzorze, bo ma też te poszerzane, takie ogólnie ma być nieco szersza. E, nie jest związana, ale ma coś e, właśnie z takiego kimonowego. I sprawdźmy z, z ciekawości. Tutaj mamy sto procent bawełny, a hafty są poliestrowe.
Mhm.
E, ale bluzka kosztuje sto dwadzieścia dziewięć. No powiem Wam szczerze, że ja bym się nią mocno zainteresowała.
<gasps> O M G!
Dawaj.
Mini sukienka z ażurowym, z ażurowymi taśmami. To też jest coś takiego, co mam wrażenie, że się co roku przewija, ale właśnie ona, no, no powiedz, znaczy to nie wygląda pięknie na opalonej skórze.
No.
Tak kobieco, taka prosta sukienka, zwykła po prostu biała sukienka na ramionczkach, a zobacz, jaki robi efekt, do tego jakiś mocny wisior i w ogóle stylowa top.
Przepięknie. Tak. Tak. Tak.
Ja bym bardziej zwróciła uwagę na takie coś u kogoś na plaży, albo na przykład nawet na mieście, niż na jakąś w ogóle wyfiokowaną, jak to <laughs> mówi mój tato, e, jakąś pannicę, wiesz, sukni jakiejś takiej balowej. Wiesz, co mi chodzi?
I tutaj również bawełna i modal.
No nie no, modal to jest coś, co ja, właśnie, te kimono, o których czasami nas pytacie, te, które nosimy w sumie obie, z The Other Side, one właśnie są z modalu i to jest taki materiał, który jest tak, tak genialny w noszeniu też latem, bo to jest materiał, który pozyskiwany jest sztucznie, ale jest z celulozy, więc jest w sumie naturalny, ale nieważne, modal jest po prostu genialny, bo on pięknie oddycha i on w ogóle powoduje, że nie pocicie się, bo on chłonie bardzo dużo wilgoci. O modalu czytałam ostatnio bardzo dużo, bo byłam ciekawa, o co tutaj z nim chodzi. I jeżeli znajdziecie, w, tak, jak macie modal w ciuchu, to biercie, <laughs> że tak powiem, bierę, bierę.
Że on jest tak szlachetny. Tak.
O Boże, jakie piękne, przepraszam, będę płakać.
Tak, zdjęcie też. Piękna modelka.
O Boże.
Wielobarwna sukienka kombinezon z tkaniny plumetii.
A, chcę to dalej! Przepraszam.
sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. No absolutnie przepiękne zdjęcia, które już są...
O Boże, jaka śliczna sukienka.
Jest przepiękna. To jest chyba kombinezon. Czyli to może mieć jeszcze, że tak powiem, w kroku...
Co?
Yy, chociaż tutaj tego nie widać, ale wydaje mi się, że no przepiękna jest.
Ile tu jest koloru?
To jest totalnie...
Nie no, amazing. Ja myślę, że każda sylwetka będzie w tym wyglądała dobrze, ale inaczej, bo to nie jest sukienka, która będzie Wam podkreślała kształty, tylko to jest sukienka, która zrobi po prostu Wam efekt luzu.
No amazing. Tak. I w ogóle...
Tak mi się wydaje.
Ale też te rękawy, absolutnie, to, to wiązanie z tyłu, to, że e, u góry układa się w tę stronę, w poziomie, tu układa się w pionie, więc ona też automatycznie wizualnie mocno tym e, właśnie buduje jakby i pięknie podkreśla sylwetkę.
I to wiązanie na plecy. Śliczna jest.
Absolutnie jest przepiękna, urokliwa. Sprawdźmy skład. No tutaj już mamy bawełnę z poliestrem, ale tego poliestru jest tylko dwanaście procent, natomiast podszewka jest stuprocentowo bawełniana.
Bo podejrzewam, że wiesz co, że te hafty są poliestrowe, bo one często są po to, żeby one były trwalsze.
Te hafty mogą być dokładnie, dokładnie. I te chwosty w nawiązaniu z tyłu. No wszystko tutaj się zgadza i podejrzewam, że ona właśnie jest dość krótka, wygląda jak sukienka, ale skoro jest nazwana kombinezonem, to podejrzewam, że, że tak powiem, jest yy, z spodenkami pod spodem.
Nie no, naprawdę. No z spodenkami. Przepiękna. Naprawdę, aż normalnie... Hmm, dawno, dawno mnie nie wzruszyła jakaś rzecz tak bardzo.
Dawaj Reserved.
Dobra, Reserved. Słuchajcie. Reserved w ogóle tylko chciałam dodać, że ja miałam przez bardzo długi czas, tak że Reserved to była jedyna sieciówka, w której ja kupowałam. Był taki czas.
Tak, i jeszcze by się śmiała zawsze, Reserved.
E, parę lat temu.
Without, without, tak.
Że sobie bardzo często tam kupowałeś. Bardzo mi się z nią kojarzysz.
A później, no ale później jakoś tak się na tę sieciówkę obraziłam, bo ona w pewnym momencie poszła w jakimś takim dziwnym kierunku bardzo eleganckich rzeczy.
Mhm.
I ja już nie, nie łapałam tego, nie.
Mhm.
I teraz nagle, nie wiem, co się wydarzyło, że oni nie dość otworzyli swoją sekcję domową, która naprawdę jest bardzo fajna. Taka trochę H and M Home, e, moim zdaniem, to tak bym porównała cenowo. E, to ciuchy naprawdę takie dla naszego wieku, wiesz, o co mi chodzi, że tak czuję, że nie, bo na przykład już w Bershce już, już, no, no tam, znaczy niektóre ubrania mogą mi się spodobać, ale na pewno nie tak, żebym tam, o Jezu, bo bym czuła, że, to nie zrozumcie nas źle, nie o to chodzi, że mówimy, nie, już w Bershce trzydziestolatki nie mogą, nie, wcale nie, absolutnie, ale y, jednak patrząc na Reserved, to mam wrażenie, że widzę takie, takie coś, nie wiem, klasę, ale jednocześnie luz, widzę, widzę jakiś pomysł i to jest super.
Mhm. Już też się czuję staro, jak patrzę na te wszystkie kolekcje. Oczywiście.
I tutaj faktycznie na przykład, no wejdźmy w te shorty.
Mhm. Zapraszam.
Bo shorty jest, to jest coś, co Ty nosisz od bardzo dawna, ja myślę, że tak od czterech lat też bardzo lubię. I tutaj mamy lniane shorty.
Mhm.
I one są takie bardziej eleganckie, z, zapinane, z zaszewkami, ale one też bardzo fajnie robią taką trochę literę A.
One mają przepiękne zaszewki właśnie, które ym, dodają im szlachetności, bo naprawdę jeżeli chodzi o materiał, to materiał oczywiście, że robi robotę, ale też jakby y, skupienie się na detalach w uszyciu, już nie mówię o dodatkach, które się pojawiają na ubraniach, ale też właśnie to, jak zostały zaszyte, jakie mają szlufki, jakie mają zapięcie.
Mhm. Tak.
To są wszystkie takie drobne drobnostki, które powodują, że ubranie wygląda na szlachetniejsze, na bardziej, yy, no po prostu dopracowane.
Mhm.
I to, i te shorty tak wyglądają.
To prawda.
Są przepiękne.
Tak. Kieszenie, no i mamy pięćdziesiąt procent bawełny, pięćdziesiąt procent lnu, więc myślę, że uczciwie, jak na to, że jest shorty z lnem.
Super.
A to jest faktycznie pół na pół, więc naprawdę są ładne, jest tylko ten kolor tak, bo czasami są.
Mhm.
Ja tylko dodam, że fajnie, bo Reserved też posz-, poszli w większą rozmiarówkę, więc jeżeli na przykład nosicie X L albo X X L, to wiele rzeczy jest też w tych rozmiarach, więc już nie trzeba się tego Reserved bać, bo wiem, że wiele dziewczyn pisało nam, że a, niektóre rzeczy są po prostu za małe.
Super. O wow, o wow.
I to ja mam tak, że jak jakiś ciuch jest piękny, to chce mi się płakać.
O wow.
Nie wiem czemu, ale po prostu ta dziewczyna tak wygląda pięknie i ty byś wyglądała też amazing.
No jest piękna. To jest tak jakby waf-, wa-, waflowana? Taka...
Tak, ale czy ona nie wygląda jak syrenka? No zobacz, tak, no nie, i w ogóle zdjęcie.
No jest przepiękna ta sukienka.
Nie no, ta sukienka jest niesamowita.
Wszystko. Wow. Sukienka maxi ze strukturalnej tkaniny, dzianiny.
Jest przepięk-, jest przepiękna. Na...
Kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i absolutnie jest też przepięknie sfotografowana.
O, przepraszam, no nie no.
Jest bardzo, ten materiał jest wyjątkowy.
Ale ma to przecież jest niesamowita i słuchajcie, ona jest bawełna siedemdziesiąt dwa procent, a reszta to jest poliester i elastan.
No wow! Wow!
Podejrzewam, że, znaczy to dobrze, że jest tam też trochę sztuczności tej, która nadaje elastyczność, bo gdyby ta sukienka była totalnie bawełniana, to podejrzewam, że mogło być tak jak takimi grubszymi jeansami, że wiesz, założysz i już się nie ruszysz.
Wiem, nie, ona wygląda przepięknie, to nawet właśnie birkeny, nic i nic, i nic więcej.
Nie wiem, Boże. Nie.
I nawet właśnie takie po prostu te proste włosy, Make-up, no make-up i wychodzisz i jesteś totalnie modowa.
Chociaż wiesz co? Ja, ja na przykład tutaj też widzę, no bardziej, będzie bardzo głupie, ale taki duży, skórzany pasek brązowy w talii na przykład widzę to, na przykład u mnie w sylwetce, bo ja wiem, że gdybym to założyła, to bym się z moimi boczkami źle czuła, bo ty masz sylwetkę taką kolumnę, więc to by wyglądało perfekcyjnie.
Okej. Mhm. Mhm.
Ja na przykład musiałabym trochę powalczyć o tę strefę.
Ale pewnie, że masz z paskiem też.
No nie, no jest przepiękne, słuchajcie, jeżeli szukałyście takiej kiecy, o kurde, to jest na lato w mieście, na lato na wczasach.
Och, to, to zdecydowanie.
I jeżeli chronicie skórę, żeby się nie opalać nóg, coś tam, no to w ogóle totalnie. Karolinko, co Cię tu zainteresowało?
Tutaj też bardzo wakacyjna jakby seria zdjęć ze spódnicą, która jest totalnie przerysowana, która kojarzy mi się z, nie wiem z czemu, ale z południem Stanów, w sensie jakiś po prostu właśnie e, amisze trochę, ale też pięknie w porównaniu z tym topem, w połączeniu z tym topem wygląda absolutnie przewspaniale.
A Miszę? A mi, a mi trochę z Toskanią. Tak włosko. Mm.
E, taka bardzo właśnie dla mnie mocno też wakacyjna, w pięknym, delikatnym wzorze, z tą dużą falbaną na samym końcu.
A taka niebezpieczna trochę ta spódnica.
Bardzo, bo ona może wyglądać babcinie, może totalnie zaburzyć sylwetkę, e, ale, ale gdzieś tam zwróciła na mnie uwagę i w ogóle przepięknie wygląda w połączeniu z opaloną skórą tej modelki.
Może pogrubić. Mhm. O, przepięknie.
Kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i mm, jest to bawełna i poliamid.
Dobrali dobrze dziewczynę. Czyli też to...
Nic takiego jakiegoś, ale jakoś zwróciła na moją uwagę. W sensie oglądanie teraz tego, bo ja da, bardzo dawno nie wchodziłam na, że tak powiem, sieciówki, że oglądanie tego mnie mocno inspiruje.
Mhm. Przepiękny ma wzór.
Przyznam szczerze, że naprawdę mają ładne te, te zdjęcia, ładnie to wszystko wystylizowane.
Tak, no i tak. No mówię ci, że coś się z niej stało.
No, dawno nie poczułam się zainspirowana.
Że taki, wiesz, ale, ale widzisz, dwieście złotych za spódnicę.
Dużo. I to jeszcze nie jest z jakimś genialnym składem i, nie, i, i taką, która nie jest pewniakiem, której, która nie każdemu może służyć.
Dużo. Już w polskich marce. Sukienka mini z odkrytymi ramionami. Och, jaka piękna jest ta sukienka.
Och, jaka piękna.
I to jest ten sam wzór botaniczny, co w tamtej sukience. Więc pod...
Tak, i tam pewnie ten sam materiał.
Tak, o kurczę, ale przepiękna jest. Taka trochę, ja bym powiedziała tak, ona ma coś sobie z Ariany Grande, bo ona też nosiła takie odcięte pod biustem od razu y, bardzo takie obszerne sukienki i to super wygląda, kiedy właśnie to jest krótkie jak tutaj. Że zobacz, że tutaj na tym zdjęciu wygląda, jakby to była bluzka.
Tak. Tak.
A tutaj wiadomo, że obniżasz to jakby mm, super. No ja strasznie żałuję, że nie mogę takich sukienek nosić przez ten właśnie duży biust, bo no po prostu to wygląda kozacko. Te rękawy, te rękawy robią taką robotę, tak super sylwetkę budują.
Bardzo modowo.
To wygląda tak uroczo, a jednocześnie tak sexy.
No to prawda.
Jest po prostu...
dwieście sześćdziesiąt złotych, ale faktycznie sukienka, która może zrobić wielkie wow, kiedy się ją założy.
Tak, bawełna, bawełna, poliamid, no jakby okej.
Mhm.
Ale właśnie Reserved te ceny takie poszły wyższe, podejrzewam, że dlatego, że te składy tam się tutaj muszą bardziej zgadzać. No to co, na zachętę jakaś ostatnia rzecz?
No to dawaj jeszcze.
Mm, może marynary chcemy zobaczyć, bo...
To samo zawiesiłam się na niej też. Pomyślałam, że to jest y, coś, co na, w Twojej szafie też jest y, dość często.
Ciekawe składu, muszę do niego dojść do składu.
Do, dawaj skład.
A, a to jest liocel, czyli też, na, też pozyskiwany sztucznie naturalny skład bodajże. Ale on jest, on jest bardzo porównywalny właśnie do wiskozy, do modalu. One są jakby na, w jednym, w jednej grupie klasyfikowane, że są spoko, no tak, że oddycha, spoko.
Czyli taki bardziej szlachetna bawełna.
Ten krój nie przekonuje mnie.
Nie.
I kolor niebezpieczny. To jest to taka między szarością i beżem, która ym, trupio wyglądać.
Trupio może wyglądać.
Ten y, obniżony, jak mam wrażenie, jakby linia ramion, ale taka, że to nie jest powiększenie, tylko jakby one będą opadać.
Dziwnie. Nie. Tak.
No niebezpieczne.
I w ogóle te kieszenie są w takim dziwnym miejscu, tak pionowo zrobione, poziomo zrobione, że tak odcina sylwetkę dziwnie, nie?
No to był to błąd. Nie podkreśla kompletnie talii, jest jeszcze bardziej pudełkowa.
No dziwna, dziwna. Rozpięta jeszcze jak ci mogę, ale dziwna jest ta, dziwna.
dwieście osiemdziesiąt złotych.
Nie, nie dałabym. Nie kupiłabym.
No ja też nie, ja też nie.
Totalnie, totalnie nie.
Ale dobrze sfotografowana, bo jednak zwróciłyśmy na nią uwagę.
Tak, ale czekaj, dla czystej ciekawości wpiszę lniana marynarka w Reserved, bo jestem ciekawa, czy mają.
Dobrze.
Dwurzędowa marynarka z lnem. O, na przykład ta.
I to już kosztuje czterysta złotych, bez grosza.
Bez grosza.
Bez grosza.
<laughs> Telemango. I sprawdźmy faktycznie, ile tego lnu jest, co?
Pewnie.
A, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bawełna i len. Okej, no to jest, to jest okej, chociaż droga.
Okej.
Nie jest droga?
No czterysta złotych jest droga.
To już jest takie...
Yy, I bardzo podobny tak naprawdę fason do tamtej.
Ale zobacz, że ona ma te kieszenie o wiele fajniejsze.
Ale ma te jakby za, za nie zakład, no jakby, jak to się nazywa?
Eee... Pa, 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 ła, bo... Na, na, napy, mapy, papy?
Napy? Nie, nie, bo napy są tu.
<laughs> Nie pamiętam.
No dobrze. I są po prostu inne.
Eee, klapy?
No klapy?
Klapy!
Klapy? Mhm. To jest klapa.
<laughs>
Słuchajcie, i no guzik też jakby lepiej usytuowany przy zapięciu, ale też niebezpieczny kolor, bo jest taki krem.
Ale też niebezpieczny kolor. Czy on tak cytrynowy?
Taki krem, ale taki taka śmietanka.
No. Dziwny, nie? No, tak. Taka skisła się...
Ale o, ale materiał, materiał z bliska wygląda.
O! Ale przepraszam, czy to nie jest y, ta jodełeczka?
Mhm. Delikatna.
To jest jode... No jaka do jodełeczka?
Tak. Tak, nie, to jest jodełeczka.
I to mocna.
Tak, mocna. Dopiero myślałam, że tylko stricte.
O kurde, ładne.
No.
Ładne. To musi... Widzisz, to jest ten ciuch, który ty musisz dotknąć.
Zobaczyć.
I, i żeby ja bym tego bym nie kupiła online, ale gdybym pojechała, przymierzyła, to istnieje, kto wie.
To prawda. Tak. Kto wie.
Chociaż cztery stówy w lumpie kupimy lepiej.
Dużo.
Ja ogólnie...
Zapraszamy na haul lumpeksowy, jeśli ktoś ominął.
Tak, no więc myślę, że możemy na tym zakończyć, bo mogłybyśmy tak brnąć dalej, dalej w tę zakładkę nowości, ale ogólnie większość obecnie um, sieciówkowych kolekcji właśnie mam wrażenie, że bazuje mocno na trendach, o których mówiłyśmy i one faktycznie się sprawdzają.
Tak.
To jest niesamowite, że też wiedziałyśmy, że jest dużo tych spódnic jeansowych z rozcięciem, jest tych spódnic cargo, są takie właśnie topy bardziej szydełkowe, jest koronki bardzo dużo, właśnie te sukienki, które pokazywałyśmy, wszystko takie zwiewne, dziewczęce, ale jednocześnie bardzo sexy i kobiece.
Tak.
Wraca taki styl eleganckiej kobiety, która ma jednak luz i to jest super.
Ale to, co chciałam powiedzieć, mam wrażenie, że no nastała taka chwila, kiedy faktycznie te składy w sieciówkach ym, zaskakują pozytywnie, że kiedyś y, mam wrażenie, że o tym się na, teraz na tyle często mówi, że wiadomo, ja też wiem i wielokrotnie jakby widziałam te informacje i często tych, o, tych osób, które jakby są odpowiedzialne za produkcję ubrań na przykład z polskich marek, że wiskoza wiskozie też nierówna, że y, y, ze wszyscy, tak naprawdę też kwestia pozyskiwania tej, to, to wszystko gdzieś tam ma swoje korzenie jeszcze głębiej, ale co nie zmienia faktu, że mam wrażenie, że kiedyś w sieciówkach, gdybyśmy zrobiły to cztery pięć lat temu, mm, mówiłybyśmy o tym, no piękna, ale poliester.
Wystraszyli się. <laughs> Mhm. Tak, z poliestrem też tak jest, nie?
Piękna, że ten poliester wtedy rządził, a że teraz widać, że się go bardziej wyzbywa.
A czy ty w ogóle kiedyś, tak totalnie serio, szczerze, czy ty na przykład jak my zaczynałyśmy nagrywać YouTube'a, to ty patrzyłaś na te metki, jak kupowałaś on-, online, że mówiła, musiała być bawełna?
Nie.
No ja chyba też nie. Mi się wydaje, że to było tak, że ja totalnie nie wchodziłam w zakładkę skład, a teraz to jest u mnie serio, to jest jakby już nawyk.
Nie. Tak.
Ja nie ma czegoś takiego, że ja kupuję ładne, dobra, biorę, nieważne jaki skład. Nie, mnie to interesuje, że nawet jeżeli miało być to poliester, ale że jest tak, chcę mieć, być świadoma tego, co kupuję, że robię to, nie?
To chcę wiedzieć. Wiem, wiem, ja to samo.
Nie?
Tak, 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 tak. Więc, więc dajcie znać, czy Wy też na tę zakładkę tak mocno zwracacie uwagę i czy ona ma dla Was znaczenie.
Patrz, uczymy się, dorastamy. Mhm.
No bo jednak nie ukrywajmy, to też nie zawsze idzie za sobą, jeśli chodzi o ym, długotrwałość ubrań, bo ubrania poliestrowe bardzo często są bardzo wytrzymałe. E, fakt faktem nie są oddychające i często możemy się w nich mocniej spocić, ale ym, są też mniej, że tak powiem, zmechacone.
Tak.
No, no ma też ten poliester jakieś tam swoje, powiedzmy, atuty. Nie jest y, tak strasznie zły, aczkolwiek jakoś tak się go wystrzegamy. Niemniej dajcie znać, co ostatnio upolowaliście w sieciówkach albo na co polujecie, bo wiadomo, my pokazujemy rzeczy, które teraz są w tych najwyższych cenach, ale wkrótce one wylądują na tych wielkich wyprzedażach.
Mhm.
Więc może któraś z tych rzeczy, które teraz pokazywałyśmy, zostanie przez...
A ty gdybyś miała wybrać jedną z tych, które oglądałyśmy? Jedna.
Chyba ta sukienka z tymi pół, y, kolorowymi wzorami, ona mi tak, no siadła mi.
Ta z takimi przeszyciami.
Z tymi przeszyciami, z tym takim odcięciem, tym ala kombinezon.
Z Zary. O, no, zarąbista jest, to prawda. Taka, że ja krzyknęłam.
To, bo tak czuję, że jeszcze to kolorystyczne e, mogłoby pięknie wyglądać z opaloną skórą, że ono jeszcze, że jeszcze dodatkowo podkreśli.
Przepięknie.
Więc jakoś tak najmocniej ona mi teraz siadła. No bo wiadomo, ta spódnica z Zary też jest piękna, ale już coś podobnego mam.
O. Masz, znasz ten krój, że no też.
Mhm. A u Ciebie?
No chyba ta y, długa, strukturalna maxi z Reserved.
Mhm. Ta, do której byś dorzuciła pasek.
No widzę się w niej, po prostu nie wiem, wiem, że może nie do końca na moją sylwetkę, ale po prostu poczułam jej klimat na maksa i nie, nie, niedobrze, bo dzisiaj jadę do, na zakupy, ale mam nadzieję, że ona jest tylko online dostępna, bo tak jest, bo właśnie z Reserved zwróćcie uwagę, bo tak, parę było takich rzeczy, które bardzo mi się podobały, przed wakacjami chciałam kupić, ale już nie jakby nie zamawiałam, bo nie chciałam jakby, wiecie, zamrażać gotówki sobie, ale było bardzo dużo rzeczy, które są tylko online i one bardzo często są takie właśnie wymyślne.
No. Czemu? Super. Nie da. Tak?
Więc może, no, mam nadzieję, że tak jest z nią, bo nie chcę zbędnie wydać kasy, chociaż kurczę blade, no.
Okej. Cute blary.
Czy wyglądały piękniej. No nic, dobrze.
Wszystko.
Yy, żegnamy się, tak. Yy, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Będziemy bardzo, bardzo wdzięczne za subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo to dla nas naprawdę bardzo dużo znaczy i dążymy do tych siedemdziesięciu tysięcy. Yy, I oczywiście, jeżeli macie ochotę wpaść do nas na Instagram, to również Was tam zapraszamy, bo tam jest bardzo dużo, znaczy dużo się dzieje, na rolkach, na naszym story, jesteśmy na bieżąco. No i to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!